Dzień dobry Państwu, Krzysztof Stankiewicz, kanał Biżuteria z bliska. Poczekamy jeszcze chwilkę, może ktoś dołączy do transmisji. Zawsze, zawsze daję czas. Już muszę jeszcze, nie wiem, co tu mi się stało z takiego strasznego, że coś mi tutaj zniknęło. Hm. No nic, muszę poszukać. Jak zwykle problemy, oczywiście, nie mogłoby się bez nich obejść. No ale cóż, no zawsze tak jest, że jak robię materiał na żywo, to pojawiają się jakieś problemy całkowicie nie, niespotykane wcześniej. No i właśnie, zawsze jakieś. No dobra, to w takim razie będę musiał sobie poradzić z tym inaczej. Opowiem Wam, ponieważ już jest siedemnasta sześć, nie ma sensu, żebym się tutaj plątał z poszukiwaniem tego, co miałem przygotowane. Po prostu Wam opowiem o amolicie. Słuchajcie, amolit jest bardzo specyficznym kamieniem szlachetnym. On dość niedawno został wpisany na listę kamieni szlachetnych, to gdzieś dopiero w latach osiemdziesiątych. On był znany dużo wcześniej, był znany jeszcze w, wśród Indian w Kanadzie, był znany w czasach przed tym, jak biali osadnicy przyjechali tam i wprowadzili nowe porządki.
Był kamieniem magicznym, był kamieniem, który zapewniał dostatek gospodarstwu domowemu. W jakiś sposób ten kamień mówił do bizonów, tak wierzono, że on mówi albo śpiewa do bizonów, albo że bizony jak go zobaczą, to podchodzą i zaczynają śpiewać. Nie wiem, jak wygląda bizoni śpiew, ale znaczy jak brzmi bizoni śpiew, ale właśnie w to wierzyli mieszkańcy Ameryki Północnej, czy, czy mieszkańcy dzisiejszej Kanady, ci, ci naj, najwcześniejsi mieszkańcy tamtych terenów. Słuchajcie, amolit jest skamieniałą macicą perłową z amonitów. Amonity były takimi specyficznymi organizmami, specyficznymi mięczakami na tyle na, na tyle na wczesnym etapie rozwoju, że nie produkowały pozostałych trzech warstw muszli. Muszla była wykonana tylko i wyłącznie z masy perłowej, dlatego i wewnątrz, i na zewnątrz było tą masę perłową widać. Dopiero później kolejne warstwy wykształcały się w toku ewolucji, natomiast na tamtym etapie przynajmniej niektóre gatunki amonitów nie posiadały takiej zdolności i akurat tak się złożyło, że w Kanadzie, w Albercie dokładniej, powstało bardzo duże fosylne złoże, znaczy złoże sfosylizowanych muszli, które są wspaniale zachowane. Ta jakość tej, tego amolitu, czyli tej, tej kopalnej masy perłowej jest często oszałamiająca. Zasadniczo tam wyróżnia się dwa horyzonty, płytszy, znaczy starszy i młodszy, i na jednym z tych horyzontów wydobywa się materiał gorszej jakości, materiał popękany, materiał, który nadaje się właściwie do, wyłącznie do produkcji kaboszonów. No i na drugim horyzoncie materiał o wiele lepszy, materiał, z którego można, znaczy horyzont, z którego można wydobywać również całe okazy muszli, przepięknie zachowane. Na aukcji, którą pokazy-, na jednej z aukcji, której pokazywałem wczoraj, była wystawiona właśnie taka, był wystawiony przykład właśnie takiego amonitu. Zresztą poszedł za jakieś bajońskie sumy. Nie pamiętam w tej chwili, ale to było ponad sto tysięcy dolarów z tego, co, z tego, co sobie przypominam. No i dlatego jest to kamień, który teoretycznie przez ostatnie kilkanaście lat drożeje w tempie trzydzieści procent rocznie.
No i mówi się o tym, że właśnie to jest spowodowane tym, że jest tylko jedno miejsce na świecie, w którym on występuje. Jest to nieprawda, dlatego że nawet w Polsce są złoża muszlowców, które powstałych właśnie z amonitów, które posiadają również, zdarza się, że można znaleźć tam materiał, który nadawałby się jako materiał gemologiczny. Oprócz tego dość duże złoże znajduje się na Madagaskarze. No i ta cena, którą Kanadyjczycy sobie życzą za amolit, no jest po prostu całkowicie fantastyczna. To jest, znaczy po prostu nie wiem, dlaczego ludzie aż tyle chcą za to płacić. To, to powiem szczerze. Mając na uwadze to, że nie kupicie nigdy kaboszonów z amolitu niepoprawianego. On po to, żeby w ogóle mógł być sprzedawany, to musi być co najmniej dublet, czyli co najmniej trzeba go pokryć żywicą od wierzchu, żeby go zabezpieczyć, żeby się nie rozpadał. A zasadniczo te, te kaboszony robi się jako triplety, czyli nakleja się to na stabilną warstwę podstawową, nakleja się kawałek amolitu, a następnie przykrywa się go taką soczewką zrobioną z żywicy. Z reguły to w tej chwili się tak robi. Dawniej to jeszcze robiono te soczewki ze szkła. I cały materiał, który jest na rynku, czy może dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent materiału, który jest na rynku, jest sprzedawany w ten sposób. Jeżeli amolit jest niepoprawiany w ogóle, to czasami to są tylko i wyłącznie okazy kolekcjonerskie. Chociaż zazwyczaj one również zostają pokryte lakierem dla bezpieczeństwa, po to, żeby ten materiał na przykład podczas zmian wilgotności albo podczas zmian temperatury nie uległ zniszczeniu, nie, nie uległ całkowitej dekompozycji, dlatego że jest to materiał bardzo delikatny. No i to, co widzicie, to jest, to jest przykład, już wam powiem, firma się nazywa Corit. To jest firma, która ma, która jest operatorem kopalni. Ona dostarcza ten cały amolit kanadyjski na rynek. Bardzo mocno go promuje. No zresztą najwyraźniej ma na jego promocję właśnie pieniądze właśnie dlatego, że wyceny tego materiału są po prostu kosmiczne. To kilkadziesiąt dolarów potrafi kosztować jeden kaboszon.
I to mały kaboszon, nie mówię o jakichś większych okazach, które, których ceny potrafią dochodzić do, do kilkudziesięciu nawet tysięcy dolarów za okaz. No ale cóż, no, skoro ludzie kupują, no to, no to dlaczego im tego nie sprzedać? Tutaj pokażę Wam kolejny obiekt. To jest obiekt, którym Korit chwali się już wielokrotnie, właściwie w wielu materiałach. No, materiał wygląda niezwykle spektakularnie, wygląda i lepiej niż macica perłowa wygląda współczesnych małży, czyli taka, która nie jest kopalna, wygląda lepiej niż większość opali. No tylko właśnie, problem jest taki, że to jako materiał jubilerski w stanie niepoprawianym się zwyczajnie nie nadaje. Zresztą musi być procesowane przez człowieka w pewien, w pewien sposób, żeby nadawało się to umieścić w biżuterii. Do tego on jest jeszcze sprzedawany jako tak zwany dinolit, czyli łączy się kości dinozaurów, turkus i właśnie amolit, tylko że raczej to jest rozprowadzane wśród Indian jako kamień magiczny. Raczej taka mozaika wykonana w ten sposób, czyli właściwie to już nie jest triplet, tylko multiplet, no bo tam jest, tam jest ta warstwa podstawowa, na którą, na którą się nakłada te pozostałe, pozostałe elementy, no to tworzy razem taką mozaikę będącą multipletem. To też jest strasznie drogie. Nie wiem, jakie duchy tam mieszkają, oprócz tych duchów chroniących domostwo i przyzywających bizony. Nie wiem, jak to wygląda w wierzeniach Indian. Jakoś nigdy nie udało mi się tego zgłębić, albo nigdy nie trafiłem na materiał, w którym ktoś dokładnie to opisywał. Niemniej taki materiał też możecie spotkać na rynku, chociaż raczej nie europejskim. Zresztą w Europie amolit tak na sprzedaż widziałem zaledwie kilkukrotnie. Raczej tego, raczej tego nie ma. Ostatnio zresztą pokazywałem wam, wam amolit na rolkach w, w, na, na, na tych targach, które odbywały się przy okazji konferencji szkockiej. Tam jeden ze sprzedawców posiadał kilka kaboszonów właśnie z takiego poprawianego amolitu. Zobaczmy dalej. Tutaj mamy sposób, w jaki to się wydobywa. Oczywiście skała osadowa. Dzisiaj z Ghost Hunter mówiliśmy o skałach osadowych, ponieważ wczoraj Posiada, wczoraj opisywałem jedną z aukcji, to była aukcja właśnie skamieniałości i meteorytów. Aukcja, na której obiekty schodziły za ceny w mojej ocenie kosmiczne, kompletnie nieadekwatne do tego, co było sprzedawane. No ale cóż, no, tak się dzieje. No, skoro masa pieniędzy z takich spekulacyjnych zniknęła z rynku zegarków, w tej chwili nikt nie chce już kupować zegarków naręcznych, w związku z tym te pieniądze musiały się gdzieś podziać. Jak widać, część tych pieniędzy trafiła do, na rynek biżuterii, ale jak wydaje się, część tych pieniędzy trafiła na rynek skamieniałości. No i tutaj w niedługim czasie może się, może się rzeczywiście ten rynek bardzo rozwinąć, bo, no bo te, ta aukcja, którą teraz pokazywałem, no była po prostu zdumiewająco udana, jak na właśnie sprzedaż meteorytów, czy sprzedaż, czy sprzedaż skamieniałości. Tutaj macie przepiękny okaz, właśnie taki właściwie cały, niezniszczony. Ten materiał to jest ten, ten rodzaj materiału niepopękanego. To jest materiał niepopękany. Jak widzicie, on i tak ma swoje pęknięcia, ale, ale on nie jest pokryty taką siatką z pękań. Zaraz pokażę Wam materiał, postaram się pokazać Wam materiał z ten gorszej jakości. Wiadomo, że nie jest aż tak spektakularny, ale za to jest tańszy i też chętnie wykorzystywany w biżuterii. Myślę, że nawet chętniej ze względu na, na ceny. No i tutaj tu jest materiał chyba w ogóle niepoprawiany z tego, co widzę. Ewentualnie to jest dublet. Albo dublet, albo materiał niepoprawiany. Też piękny, właściwie niepopękany w ogóle. Faktorem ceny, tym, który się ocenia, żeby wycenić takie, takie obiekty, jest to, czy materiał jest spękany, czy nie. Chociaż w mojej ocenie w tym momencie ceny amolitu oderwały się od zdrowego rozsądku. Jest on bardzo mocno promowany, no zresztą jeżeli ceny są takie wysokie, no to dobrze się go promuje, dlatego że sprzedawcy mają bardzo dużo pieniędzy na to, żeby tą promocję przeprowadzać. Czy uda się go rozpropagować na cały świat? Tego nie wiem. Już wiele lat temu słyszałem opinię, że to złoże jest na wyczerpaniu, to złoże w Albercie. Okazuje się, że wcale nie. Minęło już co najmniej kilkanaście lat od, od czasu, jak, jak ktoś tam taką plotkę na rynek wpuścił, że to już jest końcówka wydobycia.
No i um, okazuje się, że po tych kilkunastu latach złoże cały czas działa, do tego producent, firma górnicza bardzo mocno promuje na rynku ten, ten, ten rodzaj kamienia jubilerskiego. Nie powiedziałem Wam jeszcze, to co Wam w tej chwili pokazuję, to jest artykuł, który pojawił się w Jewelry Outlook. I to jest jeden z artykułów, które promują właśnie ten, ten rodzaj materiału gemologicznego. Amolit bywa też podrabiany, znaczy produkowane są imitacje w zasadniczo podobny, w podobny sposób, jak produkuje się imitacje opali. No i kolejnym źródłem takiego gemologicznego materiału, w dużych ilościach materiału gemologicznego jest Madagaskar. No i tamte ceny są niewielkie. Jeżeli powiedzmy taki, nie, taki nieduży kaboszon bardzo dobrej jakości amolitu z Alberty będzie kosztował właśnie nawet kilkaset dolarów, to już Wam pokażę, jak to wygląda na eBayu. Specjalnie przygotowałem dla Was. Tutaj jest okaz takiego amolitu, czy właściwie całego amonita z eBaya i popatrzcie, jaka jest cena. To nie jest żadna licytacja. To jest po prostu cena. Należy do tego jeszcze doliczyć trzy dolary za wysyłkę, czyli mamy dwanaście dolarów za takiej jakości materiał. W ogóle nie spękany, do tego, do tego amonit jest niezniszczony, jest cały. No i całość jest wypolerowana. Miałem w rękach kilka obiektów takich właśnie pochodzących z Madagaskaru. No i one wyglądają naprawdę spektakularnie, naprawdę są, są piękne i no i właśnie tanie. No i teraz jest trochę problemów z wyceną tego, dlatego że ten materiał właśnie kupuje się za grosze. Często on jest od razu oprawiany w taki sposób, że, że to są wisiory. No i teraz właśnie jak to, jak to wyceniać? Jeżeli zobaczymy sobie w tablicach gemologicznych, w cennikach gemologicznych, to nagle się okazuje, że amolit ma tam ceny powiedzmy takiej niższej jakości, na przykład tam czterdzieści czy, czy pięćdziesiąt czy sześćdziesiąt dolarów za karat. Po czym się okazuje, że jak wsadzimy taki okaz na, na wagę i on, jego masa to jest powiedzmy sto dwadzieścia do stu pięćdziesięciu gram, to nagle się okazuje, że to jest jakaś kwota powalająca. No a potem właśnie sprawdza się w mediach, sprawdza się na aukcjach, no i okazuje się, że, że materiał jest sprzedawany po kilka dolarów za, tutaj jest piękny okaz, po kilka dolarów za taki okaz właśnie. I no i cóż, no, wydaje mi się, że właśnie troszeczkę poniosło z cenami, troszeczkę poniosło Kanadyjczyków. No i, no i tyle. No. No ale jeżeli ktoś może podnosić ceny, to podnosi, będzie je podnosił tak długo, dopóki rynek się nie zorientuje, że można kupować o wiele lepszej jakości materiał w innych miejscach. Pokażę Wam jeszcze, tu mamy amolit właśnie tej gorszej jakości. To jest materiał gorszej jakości. On jest oczywiście pokrywany, tu jest napisane nawet, że coated. To po prostu to nie jest coated, bo coated znaczy, że warstwa powierzchniowa kamienia została napylona metodą P V D jakimś, jakąś tam warstwą metaliczną. Natomiast tutaj to jest po prostu napylona warstwa żywicy, ewentualnie pomalowane żywicą. W związku z tym o tym musimy mówić jak o dublecie. No i tych materiałów tutaj jest dość sporo. Zaraz Wam może pokażę. No tutaj mamy to niby, że jest natural, tak? Natural dublet. Oczywiście, że nie jest naturalny, to, to od razu widać, że nie jest. Jest to taki materiał trochę podobny do, do opali. Nie wiem w ogóle, co to, co to ktoś wymyślił. No ale takie rzeczy też są sprzedawane jako, jako amolit. Zobaczmy sobie, co tutaj jeszcze można kupić. No tu jest kolejny, też bardzo ładny okaz, też materiał gemologiczny jak najbardziej. Do tego zwróćcie uwagę, że ten nie jest ani polerowany, ani lakierowany. Tutaj po prostu mamy skamieniałą masę perłową, w żaden sposób nie wykańczaną, więc to wręcz jest taki, taki zupełnie naturalny, niepoprawiany egzemplarz. Bardzo rzadko się to zdarza, że można, że można kupić takie okazy niepoprawiane i popatrzcie, tutaj razem z przesyłką niewiele ponad trzydzieści dolarów za, za taki okaz. Trzeba o tym pamiętać, jeżeli się chce kupować amolit, trzeba rozważyć, czy chcemy zapłacić horrendalne pieniądze za produkcję kanadyjską, czy wystarczy nam produkcja z Madagaskaru i zresztą z tego, co widzę, to, to po prostu to lepiej wygląda. Tutaj macie kamień, który można nazwać coated, czyli właśnie pokrywany. On jest pokryty zapewne azotkiem tytanu, napylony ma azotek tytanu. No to jest, to jest całkowita. Te kamienie się właściwie ocenia jako man-made, czyli wyprodukowane przez człowieka i one mają Bardzo niską cenę, to się jako, jako obiekty sztuczne. No a tutaj już mamy amolit kanadyjski. No i popatrzcie też, cena no, jest znacznie wyższa, na sto, sto dolarów, sto siedem trzydzieści byłoby ewentualnie lub najlepsza oferta, czyli można się targować. Tutaj kaboszon nie jest jakiś wielki, ale on chyba też jest niepoprawiany, więc to jest, tak to wygląda. No. Tak to wygląda, jakby nie był poprawiany, chociaż słuchajcie, zdjęcia mogą bardzo mylić, ale, ale można, można by podejrzewać. No więc w sumie tutaj taki mały kaboszon jest wyceniony wielokrotnie drożej niż cały okaz, nawet właśnie okaz niepoprawiany, więc to jeżeli się chce kupować, to najpierw trzeba dobrze rozeznać rynek, czy, czy chcemy, czy nie chcemy, czy to jest właśnie to, o co, o co nam chodzi. No i tak, no i artykuł się skończył. Rzeczy na eBayu nie będę Wam pokazywał w jakichś wielkich ilościach. Zostawmy sobie ten rysunek na ilustrację tego, co mówiłem i teraz zobaczymy, jeżeli macie jakieś pytania, ja zerknę na czat i jeżeli macie jakieś pytania, to oczywiście zadajcie je na czacie. Witaj, Goskunter. Goskunter, kurczę, trzydzieści procent rocznie to tak jak dobrej klasy numizmaty. No właśnie tak to wygląda. Nie wiem, jak to jest możliwe, że, że ten rynek daje się aż tak pompować. Inna sprawa, że on pompował się od bardzo niskich cen, wręcz, wręcz symbolicznych, więc no wiadomo, jak zaczynamy od, od pięćdziesięciu centów tam za gram, to trzydzieści procent więcej to jest sześćdziesiąt pięć centów, więc no, to, to, że tak powiem, nie, nie drenuje kieszeni aż tak bardzo. Niemniej wydaje mi się, że w tej chwili ten materiał już po prostu kosztuje zdecydowanie za dużo, bo takie większe obiekty, no, te, które były na, na tych targach przy okazji konferencji gemologicznej w Szkocji, to one kosztowały kilkaset funtów za obiekt, więc no to w mojej ocenie to już było troszeczkę za, du- za dużo. No ale rzeczywiście, no, władze kopalni no, dają sobie radę z promowaniem tego materiału, w związku z tym w związku z tym ta cena rośnie. A jak widać, no, wydobycie nie jest jakoś specjalnie drogie. Ta kopalnia jest dość płytka. Wydobycie jest prowadzone przy pomocy zwykłych koparek, ewentualnie samochodów, które wywożą nadkład. I no to, to nie jest droga metoda pozyskiwania skamieniałości tego rodzaju.
Ghost Hunter pisze jeszcze, dużo okazów amolitów kanadyjskich znajduje się na Wyspach Brytyjskich. Kiedyś widziałem u jednego z klientów amolit o średnicy około siedemdziesiąt centymetrów z przepiękną bajkową powierzchnią. No tak, no i właśnie mniej więcej takich rozmiarów, nawet chyba troszkę mniejszy, bo około pół metra został sprzedany na tej aukcji ostatnio za sto tysięcy dolarów. Chociaż nie wiem, czy ten wynik jest do powtórzenia. Nie wiem, nie wiem, czy to w ogóle jest możliwe, żeby... I w ogóle nie wiem, dlaczego to się sprzedało tak drogo. Mówiłem Wam już o tym. Kacper, witaj Kacper. Fajnie, że jesteś na live'ie. Madagaskarskie też są ładne. Mi się wydaje, że one nawet są ładniejsze. Mi po prostu się podoba to, że one są niezniszczone, nie, niepopękane. To są całe muszle tych głowonogów i no, tak widać, nawet można znaleźć na rynku materiał niepoprawiany, co w przypadku tego Amolitu z Alberty całe muszle zawsze będą lakierowane, przynajmniej lakierowane, bo, bo inaczej one się będą rozpadać. Ghost Hunter właśnie twierdzi, że, że amolit w biżuterii wygląda bardziej efektownie niż opal. No może tak być, znaczy może zależy jaki opal, bo jeżeli mówimy o tych opalach właśnie niskiej jakości, białych opalach, opalach szarych, to, to rzeczywiście tak jest. Czarne opale, myślę, że one tutaj bronią się opalizacją, która jednak jest na wyższym poziomie niż, niż to, to, co widzimy na, na amolicie. Sportowy, witaj sportowy. Kielich z takiego amolitu poprawiany, oprawiany w srebro by kosztował krocie, tak jak ten z aukcji niemieckiej. Obawiam się, że ten materiał nie dałby się rady, nie, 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 dał, nie, nie, nie mógłby być, nie mógłby być przerobiony na kielich. Mam wrażenie, że to by nie wytrzymało tego, żeby go rzeźbić w środku, żeby usunąć tą skałę, która jest wewnątrz. Trzeba by to jakoś bardzo mocno stabilizować. Nie wiem, czy to w ogóle byłoby możliwe. A te, obieg- te okazy z Madagaskaru, no jak widać, one są dużo mniejsze. W związku z tym nie bardzo nadają się na kielich.
Ok, słuchajcie, widzę, że nie ma więcej, więcej pytań. W takim razie kończę tego, tego live'a. Jutro zapraszam na około siódmej trzydzieści rano, jak zwykle. Opowiem Wam znowu o czymś ciekawym. No i być może dzisiaj jeszcze wieczorem zorganizuję jakieś omawianie aukcji. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Jak będzie wyglądać czasem. Po prostu śledźcie kanał. Może akurat uda się, że coś się dzisiaj pojawi. Bardzo dziękuję za uwagę. Do usłyszenia.